Witajcie. Tym razem będzie na poważnie, gdyż temat wymaga powagi i jest warto omówienia z uwagi na fakt, iż nikt chyba do tej pory nie zrobił takiego materiału, albo to ja zbyt słabo szukałem. Z publikacją tego nagrania wstrzymałem się jakiś czas z powodu ciszy wyborczej i chęci samodzielnego zweryfikowania informacji w nim zawartych. Jak wiadomo, przynajmniej subskrybentom tego kanału jestem osobą niewidomą. A dziś będzie o nakładkach brajlowskich na karty wyborcze, które teoretycznie mają ułatwić nam głosowanie. Jak jest w praktyce? Zapraszam. Nasza konstytucja definiuje, iż każdy obywatel Polski ma pełne prawo do głosowania w wyborach. Każdy oznacza, że również osoby niepełnosprawne powinny mieć taką możliwość bez zbędnego utrudnienia. Fakty jednak są takie, że do tematu dostępności podchodzi się dobrze głównie na papierze, a sama dostępność nie jest najczęściej weryfikowana przez osoby z niepełnosprawnością, którym ma ona ułatwiać życie. Na ten temat można by również nagrać osobny materiał, ale ja, z uwagi na różne czynniki, nie czuję się odpowiednią osobą do jego zrealizowania. A jak niewidomi głosują w wyborach? W gruncie rzeczy, tak samo jak wszyscy, na karcie wyborczej należy postawić krzyżyk przy wybranym kandydacie. W tym miejscu ktoś może zapytać, jak zrobić to bez wzroku? I tutaj zaczyna się robić ciekawie. Wybór kandydata mają ułatwić nam nakładki brajlowskie. Jeżeli jesteś osobą widzącą, możliwe, że nigdy nawet nie słyszałeś o tym, że takie coś istnieje. Jeśli jednak jesteś niewidomym użytkownikiem, to być może wiesz, jak wygląda teoria i jak mało wspólnego ma ona z praktyką. Czym dokładnie są nakładki brajlowskie? Nakładka brajlowska to specjalna karta, którą można położyć na karcie do głosowania i w założeniu ma umożliwić osobie niewidomej zaznaczenie swojego głosu w odpowiednim miejscu. Zawiera ona wypukłe pola i cyfry zapisane w brajlu, odpowiadające numerom kandydatów na listach wyborczych. I to w zasadzie wszystko. Nie ma tam nazwisk kandydatów, nie ma nazw partii. Krótko mówiąc, żeby taka nakładka miała jakikolwiek sens, musisz wcześniej znać numer kandydata, na którego chcesz oddać głos. W przypadku głosowania do Sejmu było o tyle łatwiej, że przy każdym kandydacie na stronie G O V znajdował się jego numer, dzięki czemu mogłem samodzielnie zlokalizować tego, który mnie interesuje i postawić ten słynny krzyżyk potwierdzający mój wybór. No ale właśnie, przypuśćmy, że idę na wybory po raz pierwszy, nie wiedząc, jak wygląda taka nakładka, z domysłu na logikę spodziewając się znaleźć tam wszystkie nazwiska obok numerów, jak to ma miejsce w przypadku osób widzących. I ząg, nie ma ich, są tylko cyferki. Nie sprawdzając tego wcześniej, mam zwyczajnie problem. Miałem taką sytuację przy moich pierwszych wyborach, ale na całe szczęście byłem w lokalu z rodziną i były to osoby zaufane. W tegorocznych wyborach prezydenckich sprawa była jednak znacznie trudniejsza. Kandydaci na stronie wybory kropka gov kropka p l byli wypisani alfabetycznie, jednak bez żadnej numeracji. A skąd miałbym wiedzieć, czy na kartach wyborczych ustawieni są według kolejności alfabetycznej, a nie po prostu według czyjegoś widzimisię?
Dodatkowo tegoroczna nakładka wyborcza zawierała piętnaście numerów, gdzie kandydatów było, jak wiemy, trzynastu. Z dłuższych tekstów na górze nakładki widniała jedynie informacja, iż jest to nakładka brajlowska na kartę wyborczą w wyborach prezydenckich Rzeczypospolitej. Nakładka według światowego przyjętego standardu miała ścięty prawy górny róg, jednak nie można było tego powiedzieć o samej karcie wyborczej. Skąd więc wiedzieć, jak ją poprawnie umiejscowić? Jest to zwykła, wydrukowana kartka formatu A cztery bez żadnych znaków szczególnych. Tak więc bez pomocy komisji nie jestem w stanie stwierdzić, czy włożyłem ją tyłem, odwrotnie, czy poprawnie. Dodatkowo kartka wystawała nieco poza nakładkę, przez co miałem mylne wrażenie, że źle ją dopasowałem. I tutaj zapewne pojawią się komentarze, że przecież mogłaby mi w tym pomóc komisja. Właśnie. Komisje nie zawsze mają nawet przeszkolenie, jak używać takiej nakładki oraz co dokładnie się na niej znajduje. W urzędzie otrzymałem informację, że gdy przyjdę do lokalu wyborczego, komisja powinna odczytać mi te wszystkie numery. Ale skąd mam mieć pewność, czy w komisji ktoś nie chciałby, abym zagłosował na kogoś innego i nie podałby mi tych numerów błędnie? W praktyce nie mam żadnej możliwości zweryfikowania swojej karty wyborczej. Bo wyobraźmy sobie prosty scenariusz. Pochodzisz z małej wsi, gdzie osoby z komisji znają na przykład twoje poglądy i wiedzą, iż nie popierasz partii A. Zamiast powiedzieć rozsądnie, aby odczytano ci wszystkich kandydatów według numeracji, powiesz od razu, że chcesz zagłosować na kandydata partii B. Fan partii A w takiej komisji miast odpowiedniego numeru może podać ci inny. Uwierzysz mu na słowo, bo w zasadzie nie masz innej opcji. Najrozsądniej powiedzieć, aby odczytano ci wszystkich kandydatów, ale nie każdy jest na tyle świadom. Pytanie, które należy sobie zadać, brzmi, kto jest winny? Tym razem to nie do końca wina rządu. W kodeksie wyborczym w ustawie z dwa tysiące jedenastego roku o numerze dwadzieścia jeden, pozycja sto dwanaście, artykuł czterdziesty szósty, paragraf sześć, czytamy. Wyborcy niewidzącemu komisja obwodowa zapewnia możliwość głosowania przy użyciu nakładki do głosowania sporządzonej w alfabecie Braille'a. I to w zasadzie wszystko. Żadnej szczegółowej specyfikacji, jak ma wyglądać ta nakładka, co ma zawierać, czy jak się stosuje. Tu jednak przechodzimy do drugiej kwestii, a mianowicie ustaleń P K W w temacie. P K W publikuje instrukcje techniczne, a w nich możemy przeczytać następującą treść. Nakładka to sztywna folia lub kartka z otworami na kratki do głosowania. Przy otworach znajdują się numery list lub kandydatów zapisane w Braille'u. Nazwiska lub nazwy partii się nie pojawiają, bo P K W zakłada, że osoba niewidoma będzie znała wcześniej wszystkie numery kandydatów, których chce poprzeć. Ot, kolejne potwierdzenie, że żyjemy w dziwnym kraju, gdzie dostępność jest patykiem pisana. Zachęcam Was do udostępniania tego materiału szerszemu gronu, abyśmy razem mogli wpłynąć na dostępność w Polsce w przyszłości. Dzięki i do usłyszenia niebawem.